Siemanko, z tej strony Leni Vichi i zapraszam Was, tak jak sami wybraliście w wynikach ankiety, dziękuję każdemu, kto zagłosował, na grę The Count Lucanor, hrabia Lucanor. Mamy dziwnego duszka na tapecie. Jest też troszkę mroczny klimat z tego, co widzę. Zobaczymy, co gra ma nam do zaoferowania. Ja sobie odpaliłem, tylko zobaczyłem, czy jak się steruje, czy wszystko dobrze działa. Nie doszedłem jakoś daleko. I zaczynamy sobie nową grę. Barkyu Dikaim Games. Dawno temu żył sobie biedny chłopak imieniem Hans. Nie wygląda na biednego. No teraz już bardziej. <laughs> Hans był spłukany, a chciał być no jakimś takim wow. Dokładnie, piesku, wow. Bardzo ładna animacja, muzyka też. Jestem fanem w ogóle tego rodzaju grafiki, tego rodzaju muzyki. Chciał zwiedzać dalekie miejsca, znajdować skarby i odwiedzać Lavish Castle, jakieś zamki. Też moje tłumaczenie nie będzie zbyt dokładne, ale mniej więcej skumamy sobie razem, o co chodzi. Tak czy siak jego ojciec odszedł na wojnę. Hans został w domu, żeby pomagać matce. To jest nasza matka. Ale dzisiaj był bardzo szczęśliwy. Mamy oczy po ojcu, bo matka ma brązowe. Dzisiaj były jego 10. urodziny. Tak. House'a skończyliśmy, więc zabieramy się za nową serię. Zobaczymy, co będzie nam miała do zaprezentowania. Mom, I back. I'm black. Wiesz, jaki jest dzisiaj dzień? Oczywiście, że wiem. Dzisiaj kończysz 10 lat. Wszystkiego najlepszego. Tak, kupiłaś mi jakiś prezent, może zabawkę? Hans, mój drogi, wiesz, że prawie nie mamy pieniędzy, odkąd twój tata poszedł na wojnę. Jaka to jest wojna? Z kim się biją? Ale mamo, to moje bidej, to moje urodziny. Mam jakieś słodycze do jedzenia? <laughs> Taka anegdotka zawsze, jak się pytałem mojej mamy, czy mamy coś słodkiego do jedzenia, to mi mówiła, cukru se zjedz. Przykro mi, nie ma nic specjalnego. Chodź, pomóż mi nakryć do stołu. Taka złość w tych trzech kropkach jest.
Wystarczy. Naprawdę wystarczy. Dzieci w wiosce mają prezenty i słodycze na ich urodziny. Mają też organizowane przyjęcia. Hans. Mam dość tego domu. Mam dość niemienia zabawek. Mam dość bycia biednym jak mysza kościelna. Myszy w kościele są biedne? Takie pytanko. Rozumiem, dlaczego tata nie wraca. Trochę mnie ta myszka denerwuje. Ciekawe, czy będzie potrzebna w jakikolwiek sposób. Mogli po prostu... Na to jest bardzo proste rozwiązanie, żeby ona znikła podczas gry. Dokąd idziesz? Odchodzę. Skończyłem 10, jestem dorosłym kolesiem. Hans, proszę. Będę szukał fortuny i nie zamierzam wracać. Będę odkrywcą. Nawet lepiej, będę księciem na zamku. Trochę też słabe zachowanie ze strony głównego bohatera. Długo nie został, skoro ma tylko 10 lat i już nie chce pomagać matce. Egoistyczne strasznie. Hans, poczekaj, naprawdę odchodzisz? Jesteś wciąż tak młody. Może pomyśl o tym, jak dorośniesz, ale masz na razie tylko 10. Tak czy siak życie jest naprawdę bardzo trudne dalej. A lasy bywają niebezpieczne. Wyrąbane mam. Jestem naprawdę silny i byłem w lesie wiele razy. Jeśli odchodzisz, pozwól, że ci pomogę. Mam coś dla ciebie. O, coś dostaniemy. Nie potrzebuję twojej pomocy. Tak, to ona potrzebuje naszej pomocy, a my odchodzimy. Nie, na razie nie pajam sympatią do głównego bohatera. To laska należąca do mojego ojca, twojego dziadka, jest dla mnie bardzo ważna. Mam nadzieję, że zachowasz ją w podróży. Mamy laskę, dobra. Mamy też pieniądze, ostatnie pieniądze, które zostały. Weź je, wydaj mądrze. Finally, tu masz coś do jedzenia. Aha, to wszystko, co mamy do jedzenia. Jedz powoli, starczy na dłużej. I to tyle. Nie mogę dać ci nic więcej. Hans, proszę nie zbaczaj ze ścieżki. Bądź dobrym chłopcem i pamiętaj, będę tu, jeśli będziesz chciał wrócić. Chyba nadal jest foch. Nawet nie podziękował. Dobra, żeby wchodzić w interakcję z przedmiotami, kliknij E. Na razie jest ok. Nadal nie odkryłem, jak się biega. Mamy kość dla psa. I w sumie tylko tyle wiem, że trzeba tą kość psu dać.
Nie mogę się z tobą dłużej bawić. Idę na przygodę. Tak jak tata to zrobił. Może mnie nie być przez długi, długi czas. Hey, but where is your bone? My bone is here. Musi gdzieś tu być. Już mamy twoją kość. Potrzebuję kości. No dobra. Mogę mu ją dać, otwierając inwentory, albo szybkie wybieranie. I tyle z gry wiem. Mamy laskę, mamy kość. There you go, Spittle. Spittle, dziwne imię dla psa. Możecie napisać, jakie macie zwierzaki i jak je nazwaliście. O, w komentarzu. Wiem, że tu jest skrzynia. Jeszcze się do niej nie dorwałem. O, można się huśtać. Co ja robię? Jestem duży i nie powinienem się więcej bawić. Ciekawe, czy coś się zmieni, jak się pohuśtamy dłużej. Chyba nie. Dobra. Jeszcze chciałbym wrócić na chwilę do domu, zobaczyć, czy coś się tam można ogarnąć. Trochę ta matka jest biedna, mając takiego syna. Chociaż w sumie z drugiej strony mamy 10 lat, więc troszkę inaczej patrzymy na świat. To miejsce, gdzie ja i mama śpię. Nie ma więcej pokoi ani łóżek. Nie ma tu nic interesującego, tylko śmieci. Mam dość tego chleba, ale kto wie, może się przydać. Jeszcze zabraliśmy matce ostatni bochenek chleba, co jest grane. Bardzo mi przykro, że odchodzisz. Jesteś taki młody. No na razie nasza postać, nie widzę naszej postaci w jasnych barwach. Pójdziemy sobie dalej. Zobaczyć, co tu mamy. Mamy jakiegoś iksika na drzewie. Myślę, że wezmę stając w cieniu drzewa. O, mamy łoziechy. Gdzie jest wiewióra? Na razie tyle, co wiem o grze, to wiem, że będzie mroczna, patrząc po fanartach w społeczności Steam. Jeżeli lubicie rysować, możecie mi wysyłać w ogóle jakieś fanarty. W opisie macie maila, to będziemy je pokazywać i omawiać na odcinkach. Też trochę rysuję, ale ja bardziej staram się na płótnie farbkami. Ostatnio przyszedłem na farbki, bo tak to całe życie pastele. Mamy skrzynkę. Dobra, weźmiemy sobie jej zawartość.
Mamy świecę. Troszkę mnie boli, że nie możemy biegać. Tak to wszystko bardzo wolno idzie. Hops, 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 hops. Ale animacja chodzenia też spoko. Na plus. Troszkę się kiedyś bawiłem game devem. Próbowałem stworzyć własną grę i House teraz mnie troszkę zainspirował. Można kiedyś w sumie zrobić jakiś dev vlog z moich poczyniań. Strasznie mi się język plącze dzisiaj. Z moich poczyniań można... Poczyniań. <laughs> Fuck. Poczynań. Można zrobić jakiś odcinek. Teraz myślę, że zabiorę się... O, The Count Lucanor. Hrabia Lucanor. No i na razie jest tak cukierkowo wręcz bym powiedział, aż to jest przesadzone, ale wydaje mi się, że za niedługo się to zmieni. Tu mamy jakąś fiefiorę. Fiefiora od nas uciekła. Nie da się jej w jakiś sposób przegonić. A tu też coś mamy. Las Wisielców. Rozumiem, że to jest przed nami, ale my się jeszcze tu rozejrzymy. Ładna muzyczka, ładna grafika. I nadzieja na to, że będzie mrocznie, że przygoda będzie klawa. To wioska do wioski, ale jest bardzo nudna. Ja chcę być przygodnikiem. Okej. Więc tu nie pójdziemy, ale tu też jakby gdzieś nas coś prowadziło. Jest taka odnoga. Nawet jest takie zagięcie cienia tutaj. Tego poza mapą, ale jest niewidzialna ściana, więc tędy raczej nie uda nam się przejść. O! Ale mamy kolejną skrzynkę. Pod uschłym drzewem. Takie drzewa mi się zawsze kojarzą, że są, nie wiem, że wisielec na nich wisiał rzeczywiście. Mamy kolejną świecę i there is a note here, jakaś notka. Po wszystkich dniach poszukiwań myślę, że to dobra strefa. Wejście powinno być w tej części lasu. JF. Kim jest JF? Czy znamy jakiegoś JF-a? My jesteśmy H coś, ale jeszcze nie wiadomo co. No nie wiem, na razie nazwiemy go Jackie Freeman. Mamy też babuszkę.
Co nam babuszka ma do powiedzenia? Witaj, młody. Co robisz tu w tym lesie sam? Las bywa bardzo niebezpieczny dla dziecka. Jestem dorosły, kobieto. Mam 10. Ha, ha, ha. Tak więc widzę w ciebie mężczyznę. W takim razie może mi pomożesz. Co się stało? Byłam w drodze na targ do wioski, aby sprzedać mojego wieprzka. Kui, kui. I zarobić trochę hajsu. Ale moja laska utknęła w skale i się zepsuła. Potrzebuję pomocy, by iść. Nie wiem, co zrobię, kiedy zapadnie noc. Czy jest jakakolwiek szansa, żebyś mi pomógł? No i tak, moglibyśmy jej dać tą laskę. On nawet chyba o tym mówi. Ale mogę jej dać laskę od mamy, ale powiedziała, że to jest mojego dziadka. Żeby jej dać, powinienem wziąć ją z plecaka. Mogę też na szybkim wybieraniu. No i teraz pytanie. Ona chce zarobić pieniądze, więc po prostu dam jej pieniądze. I'm really sorry, bardzo mi przykro, może ktoś przyjdzie ci z pomocą. Nie martw się, synu. Może wilki w nocy się mną zajmą. Nie będzie to wielka strata. Trochę na nas wymusza. No i teraz mamy taką... Mam trochę dylemat. Na razie moja postać nie kojarzy mi się w żaden sposób dobrze z tym, co się tu dzieje, odwala. Porzucił matkę, bo są biedni i chce być bogaty. Ale matka kazała nam być też dobrym chłopcem. Posłuchamy jej, trochę sobie oczyścimy sumienie naszego bohatera. Proszę, to twoja laska. Dzięki wielkie, twoja mama powinna być z ciebie dumna. Jesteś dobrym synem. Chodź, stary wieprzu. To znaczy, nie wiem, co znaczy dokładnie Donald Slacker, ale jakoś go tam wyzwała. Chodź, tłusty świniaku, rusz swoją dupę. <laughs> Ło, <laughs> dokładnie, Hans. To znaczy, babcia wygląda na żwawszą niż jest. To trochę podejrzane. Mam nadzieję, że się jeszcze spotkamy. Wracam na szlak. Nie, odwdzięczę się przysługą. O. Mamy sarenkę, która czmychnęła w las. Chyba tylko element graficzny, nie mogę za nią podążyć w żaden sposób. No na razie taki trochę walking simulator. No nie wiem, co mam więcej o grze powiedzieć. Graficznie jest ładna, naprawdę. Troszkę cukierkowa. Nie lubię wron. Mama mówi, że przynosi pecha. O proszę, ale tu coś mamy.
Pełno, pełno czerwonych róż. Kolejne drzewo wisielca. I mamy kolejnego NPC-ta, jakąś różową laskę. No, to żeśmy się namieli. Różowej laski. <laughs> Była kolejna skrzynka, dostrzegłem ją. Hopsa. Możecie też napisać w sumie, co sądzicie o głównym bohaterze, bo dla mnie jego zachowanie jest... O, kolejna notka. Ta ściana musi być częścią tenebrańskiego zamku. Ale jak przekroczyć tą niezdobywalną barierę? Kolejny JF. Jackie Freeman. Tu, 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 tu. Tu mamy też jakieś plamy. I rysunek jakiegoś motylka. Chociaż w sumie to mogą być dwie larwy obok siebie z oczami. To są megapody. Pokemony z oczami obok siebie. Zoe! Wygląda na to, że to jest napisane krwią. O! Zaczyna się trochę klimat zmieniać. To jakiś zepsuty posąg. To miejsce wygląda na opuszczony ogród. Pytanie, czy te ustawienie róż pasuje ustawieniom tych plam na ścianie? Wygląda, jakby coś zeszło, jakby ta dziewczyna zeszła z muru, napisała i poszło dalej, nie wiem. Pytanie, czy ona w ogóle napisała to graffiti megapodów, czy po prostu je znalazła i się przestraszyła. Dobra, lecimy sobie dalej. Mamy jabłuszka. Teraz pytanie, brać jabłuszka czy nie brać jabłuszek? Jabłuszek. Jabłuszek. Strasznie dzisiaj mam problem z wysłowieniem się. Osioł. Hej, ośle. Wyglądasz na głodnego. Kolejne zadanie pewnie dać osłowi jabłko. Bardzo podobne na razie są te wszystkie wyzwania. Zobaczymy, jak to będzie dalej. Te drzewa są spoko narysowane. Mega mi się to podoba. Zbierzemy. Masz jabłuszko. Masz jabłuszko. Teraz gra nas chyba zmusi, żebyśmy skorzystali z drugiej opcji wyboru, bo... O, możemy w ogóle chodzić ze świecą. Będziemy musieli otworzyć ekwipunek. Apfel. Equip.
Okej, puścił nam serduszko, więcej nie dostaniesz, bo to się może przydać. Mamy wskaźnik życia, więc to się serio może przydać. Nie ściemniam. Mamy kolejny znak. The Cursed George. Przeklęty George. Okej. Kimkolwiek jest przeklęty George. O! Klimat się trochę zmienia. Kruk odleciał. Och, co się ze mną stanie? Co tam? Wszystko w porządku? Pomóż, proszę, pomóż. Straciłem wszystko. Wszystko, co wiozłem dla mojego pana. Even my donkey has... Nawet mój osioł odszedł. Co ze mną będzie? Myślę, że on jechał z transportem do tego zamku może. Widziałem osła na dole ulicy. Był po prostu przestraszony. Mój pan i tak mnie ukarze. Wychłosta mnie 100 razy za nieprzyniesienie towaru. Może powinieneś wziąć osła i ruszyć dalej w podróż. Nie jesteś ranny, prawda? Wyglądasz na mądrego dzieciaka. Ale to niewiele pomoże. Dopóki nie przyniosę panu troszkę pieniędzy za zepsuty powóz. Ukarze mnie bardzo. Jesteś tylko dzieckiem. Nie masz kilku monet. Możemy dać monety. Ale to właśnie teraz mamy takie wyzwania typu bardziej mentalne. Dać czy nie dać? Daliśmy babuszce laskę, daliśmy osłowi jabłko. No i myślę, że temu też damy monetki. Mogę ci dać monetę. Wezmę dwie, dzięki. <laughs> Okej, ukradł dwie monety. Nie! Chciałem ci dać jedną monetę, oddaj mi. W porządku, dziecko, nie szczusz mi tutaj. Oddam ci następnym razem, buddy. Często jesteśmy wkurzeni. Ciekawe, czy nam coś powie jeszcze. Och, biedny ja. Nie mogę więcej dla niego zrobić, oprócz tego, że mi ukradł monetę. Lecimy dalej. O, nowa, nowa mechanika przepychania. Kozak. Mamy kuskę! Kusko! Aha, w ten sposób nie mogę tego przepchać. To muszę ją uwolnić tędy. Kusko! Kuska robi run. Nie mogę z nią wejść w żadną interakcję.
Ale szybko przeleciała. All those... Wszystkie poniżej 15 zostaną zgłoszone jako jedna? Coś takiego, nie wiem do końca, o co chodzi. Ciekawe, co ten typ będzie od nas chciał. Pasterz owiec. Dobra, zagadamy do niego. Hej, młody. Co robisz na szczycie góry? Szukam fortuny. Blimey! Tak, to jest chyba takie zdziwienie, tak. To spory pomysł. Powiedz, kiedy znajdziesz coś ciekawego. Ha, ha, ha. Zajmujesz się tymi owcami? Same się sobą zajmują. Spędzam dnie na paleniu i graniu na flecie. W hausie też mieliśmy flet. Ale hej, twoi rodzice się o ciebie nie martwią. Nie sądzę. Mój tata poszedł na wojnę. Och, to kiepsko. Dlaczego? Powiedzmy, że siły idą na wojnę. Że siłą idą na wojnę. Nie znam nikogo, kto by to wybrał. To nie jest zbyt ciekawe miejsce. Uła. A twoja mama nie szuka cię? Wyrąbane mam. Jestem na nią zły. Ale dała mi trochę jedzenia na podróż. Auć. Wszystko w porządku? Jament. Jest głodny. Cały dzień jest ze swoimi kozami i zapomniał przynieść coś do jedzenia. Wziął tylko tytoń i wino. Ale zapomniał o najważniejszym. Mamy kolejny wybór. Możemy mu dać jedzenie. Czy my coś mamy do jedzonka dla ciebie? Damy ci kolejne jabłko. Mam to jabłko. Mogę ci dać, jeśli chcesz. Dzięki. Ale prawda jest taka, że nie lubi fruitów. Nie lubi owocy, <laughs> ale się ściąłem. Woli mięso, ryby albo ser. Mamy ser, możemy mu dać ser. Spróbujemy jeszcze z chlebem. Ser dostaliśmy od babki, od matki, więc w sumie pozbywamy się wszystkich itemów, które nam mama dała. Mogę ci dać chleba.
Chleb brzmi smutno. Dobra, to skoro wszystkim wszystko rozdajemy, nie wiem, czy to będzie miało jakiekolwiek konsekwencje, ale nadal chcę trochę wybielić naszą postać. Masz trochę sera. Prawda? Ser wygląda przepysznie. Jesteś pewien, ser wygląda przepysznie, a ja umieram. Może się podzielimy. Będziemy mieli fajny posiłek z serem i winem. W porządku. O, nie mogę... Ej, nie, ja tam jeszcze dalej nie poszedłem. Proszę bardzo, Hans. Napij się trochę więcej wina, man. Yes, pewnie. O, I think nie mogę. Padliśmy. Ha, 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 biedny chłopiec. Zaprowadzę cię do domu, ale najpierw ostatni łyk. Czyli tak wygląda nasza przygoda. Poszliśmy na górę, upiliśmy się z farmerem. O! Ale tu się trochę klimat zmienia. Jest mroczniejsza muzyka. Mega kozak jest ta animacja. Mamy jakąś ogromną wronę. Ciekawe, czy ta wrona ma jakieś znaczenie. Hans do niej podbił. Czerwonooka wrona. To jest Itachi. Znaczy nie, Shisui. Pozdro dla kumatych. I nas pożarła. Okej. Zachowaj duszę. Och, moja głowa. Chyba usnąłem. Jest ciemno, zamarzam, powinienem wracać do domu. Wystarczy, że pójdę ścieżką z powrotem, ale jest tak ciemno. Wezmę tę świecę ze sobą. Dobra, weźmiemy świecę. Okej, klimacik się zmienił. Słychać jakieś dziwne głosy. Ale myślę, że na ten odcinek to tyle. Serdeczne dzięki, że jesteście. W następnym odcinku będzie grubo, tak coś czuję. Dzięki za to, że jesteście, dzięki za to, że bierzecie udział w ankietach. Ja się z wami serdecznie żegnam. Z tej strony był Leni Vichi. Trzymajcie się, papatki. Bajo.